Chciałem do ciebie zadzwonić. Wiadomo coś o tym lekarzu? Był na liście pasażerów wczorajszego wieczornego promu. Kiedy Didi wypadł z okna, on był w Europie. I co mówi? Nie wiemy, gdzie jest. Szuka go Guardia Civil, ale ja nie o tym. Ktoś na ciebie czeka. Po co przyszedł złożyć zeznanie w sprawie śmierci Didiego? Może ruszyło go sumienie i się przyzna, byłby kłopot z głowy. Też w to nie wierzę. Dzień dobry. Proszę usiąść. Wie pan coś na temat wczorajszej tragedii? Ten człowiek pracował u mnie. Co konkretnie robił? Ostatnio nic. Dawniej w tangerze pracował na budowie. Był majstrem. Ale przyszedł kryzys. Szkoda. Przepraszam, może pan przejść do rzeczy? Didi prosił mnie wczoraj o pracę. Był w desperacji. Nie wiedziałem. Zbyłem go. Biedak nie miał dokąd pójść. Czuję, że... to moja wina. Znał pan jego brata Munira? Nie. Nie wiedział pan, że miał brata w szpitalu? No. W ogóle nie wiedziałem, że miał braci. Wiedział pan. Doskonale. Jego brat został ranny w tym wybuchu. A Didi przyjechał, bo ktoś mu groził. Będzie pan tu zgrywał uczciwego obywatela? Chciałbym tylko pomóc. Mam ważniejsze sprawy. Przepraszam. Coś jeszcze chciał pan zgłosić? Nie. Proszę dać spokój mojej żonie. Przez przypadek widziała śmierć tego biedaka. Fatima nie powie panu nic innego niż ja. Oszczędźmy jej przykrości. Dobrze?